Zakładasz lub prowadzisz firmę? Zastanawiasz się, jaka forma podatku będzie dla Ciebie najkorzystniejsza? Oto kilka najważniejszych informacji, które pomogą podjąć właściwą decyzję. Pamiętaj, jeśli nadal będziesz mieć pytania lub wątpliwości, księgowi TAXEON służą pomocą. Umów się na spotkanie online z naszym księgowym na stronie taxeon kropka p l. Prowadząc działalność gospodarczą, masz do wyboru trzy główne formy opodatkowania: skalę podatkową, podatek liniowy i ryczałt. Omówię teraz najważniejsze różnice między tymi trzema rodzajami podatków. Kto może korzystać z danej formy opodatkowania? W przypadku skali podatkowej może być stosowana przez każdego, nie ma żadnych ograniczeń. Podatek liniowy i ryczałt mają wspólne ograniczenie. Te formy opodatkowania nie mogą być stosowane przez osoby, które chcą świadczyć usługi na rzecz byłego lub obecnego pracodawcy. Rodzaj wykonywanej działalności. Nie ma ograniczeń dla skali podatkowej i podatku liniowego. W przypadku ryczałtu istnieje lista działalności, których nie można rozliczać za pomocą tej formy, na przykład prowadzenie apteki, kantoru wymiany walut czy handel częściami samochodowymi. Pełną listę wyłączeń znajdziesz w opisie pod filmem. Limit uzyskiwanych dochodów występuje tylko dla ryczałtu i wynosi równowartość dwóch milionów euro, to znaczy do tej kwoty przychodów rocznych możesz rozliczać się na ryczałcie. Możliwość rozliczania ponoszonych kosztów. Wybierając ryczałt, nie będzie można rozliczyć poniesionych kosztów związanych z prowadzeniem firmy. Co stanowi podstawę do obliczania podatku? W przypadku skali podatkowej i podatku liniowego do obliczenia podatku brany jest dochód, czyli uzyskane przychody minus poniesione koszty. Przy ryczałcie podstawą do naliczeń jest uzyskiwany przychód. Koszty nie mają żadnego wpływu na podatek. Jaka stawka podatku jest stosowana? Rozliczenie na skali podatkowej oznacza podatek progresywny, to znaczy do limitu stu dwudziestu tysięcy złotych dochodu podatek wynosi dwanaście procent. Powyżej tego progu wszystkie dochody objęte są trzydziestodwuprocentową stawką. W przypadku podatku liniowego obowiązuje jedna, liniowa stawka wynosząca dziewiętnaście procent, niezależnie jak wysokie dochody osiągniemy. Stawki podatku ryczałtowego są zależne od rodzaju prowadzonej działalności i wynoszą od dwóch do siedemnastu procent. W opisie pod filmem znajdziesz link do pełnej listy stawek ryczałtu i przypisanych do nich typów działalności.
Kolejny ważny parametr to możliwość rozliczania działalności z innymi dochodami. Tylko w przypadku ryczałtu to prawo jest ograniczone. Podsumujmy najważniejsze zalety i wady trzech form opodatkowania. W przypadku skali podatkowej mamy możliwość opodatkowania w jednym zeznaniu dochodów z różnych źródeł oraz możemy korzystać z wielu ulg podatkowych. W podatku liniowym główną zaletą jest stała stawka podatkowa niezależna od wysokości osiąganych dochodów. Korzystając z ryczałtu, mamy prosty sposób obliczania podatku i prowadzimy uproszczoną ewidencję. Jakie są wady? W przypadku skali podatkowej po osiągnięciu stu dwudziestu tysięcy złotych dochodu musimy opłacać wysoki trzydziestodwuprocentowy podatek. Stosując podatek liniowy nie możemy skorzystać z wielu ulg podatkowych. Z kolei przy ryczałcie wadą podstawową jest brak możliwości odliczania ponoszonych kosztów oraz wyłączenie niektórych działalności z tej formy rozliczenia. Co należy wziąć głównie pod uwagę przy wyborze formy opodatkowania? Odpowiedz na pytanie, czy chcesz rozliczać ponoszone koszty? Zastanów się, jak duże będą Twoje wydatki związane z prowadzeniem firmy. Drugi bardzo ważny element. Uwzględnij zasady rozliczania składki zdrowotnej, która faktycznie jest dodatkowym parapodatkiem, który musisz opłacać. Wielkość składki zdrowotnej zależy od wybranej formy opodatkowania oraz od wielkości osiąganych dochodów lub przychodów. Najważniejsze informacje dotyczące składki zdrowotnej. W przypadku skali podatkowej i podatku liniowego składka zdrowotna jest obliczana od osiągniętego dochodu, czyli przychody minus koszty. Korzystając z ryczałtu, podstawą do obliczania składki jest Twój przychód. Rozliczając się na skali podatkowej, zapłacisz co miesiąc dziewięć procent składki zdrowotnej od swoich dochodów. W przypadku podatku liniowego będzie to cztery i dziewięć dziesiątych procent liczone od dochodu. W ryczałcie mamy trzy progi przychodowe, które decydują, jaką składkę zdrowotną zapłacimy. Jeżeli w ciągu roku Twoje przychody wyniosą maksymalnie sześćdziesiąt tysięcy złotych, to składka miesięczna wyniesie czterysta sześćdziesiąt jeden złotych i sześćdziesiąt sześć groszy. Po przekroczeniu tego progu składka wzrasta do siedmiuset sześćdziesięciu dziewięciu złotych i czterdziestu trzech groszy miesięcznie. Jeżeli przekroczysz trzeci próg przychodów trzysta tysięcy złotych, to będzie to już tysiąc trzysta osiemdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt siedem groszy miesięcznie. Trzeba tu zaznaczyć, że składka zdrowotna w ryczałcie nie jest progresywna. To znaczy, jeżeli na przykład w listopadzie przekroczysz próg sześćdziesięciu tysięcy złotych przychodów, to musisz dopłacić wyższą stawkę za wszystkie wcześniejsze miesiące w roku.
Kolejna ważna informacja dotycząca składki to tak zwana składka minimalna, którą musisz opłacić niezależnie czy w danym miesiącu był dochód lub przychód. Obowiązkowa składka minimalna dla skali podatkowej i podatku liniowego wynosi trzysta czternaście złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. W przypadku ryczałtu składka jest zgodna z opłacanym przedziałem przychodowym. Pamiętaj, że na przełomie każdego roku zawsze możesz zmienić wybraną formę opodatkowania. Oświadczenie takie musisz złożyć do dwudziestego dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym został osiągnięty pierwszy przychód w nowym roku podatkowym lub do końca roku podatkowego, jeśli pierwszy przychód został osiągnięty w grudniu danego roku. Przykład pierwszy. Przedsiębiorca w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku prowadził działalność opodatkowaną na zasadach ogólnych. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku chce zmienić formę opodatkowania na podatek liniowy. Pierwszy przychód osiągnął i wykazał w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Powinien zgłosić zmianę formy opodatkowania do dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Przykład drugi. Przedsiębiorca w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku prowadził działalność opodatkowaną na zasadach ogólnych. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku chce zmienić formę opodatkowania na podatek liniowy. Pierwszy przychód w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wykazał w styczniu. Powinien zgłosić zmianę formy opodatkowania do dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Uwaga! Za osiągnięcie przychodu rozumiemy zdarzenie, które wystąpiło jako pierwsze. Dostawa towaru usługi. Wystawienie faktury. Otrzymanie całej zapłaty. Oznacza to, że jeśli na przykład została wystawiona faktura trzydziestego pierwszego stycznia, która ma datę wykonania usługi dwudziestego lutego i datę zapłaty do dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego, oznacza to, że przychód został osiągnięty w styczniu i zmianę formy opodatkowania należy zgłosić najpóźniej do dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon kropka p l. Dziękuję za uwagę.